Zadanie na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, termin poprawkowy, zadanie 25. Zobaczmy, jakie będzie, łatwe czy trudne. Myślę, że łatwe z jedną malutką logiczną pułapką. Ale dobrze. Mamy w układzie kartezjańskim, w układzie naszym kochanym współrzędnych okrąg o jakimś dziwnym równaniu, mamy ocenić prawdziwość tych stwierdzeń. No tak, najlepiej byłoby to narysować. No to jak to mówią, kto Boga temu zabroni, to narysujmy. Pobiegnijmy do karty wzorów i zobaczmy, jak z tego wzoru wydobyć środek i promień, no bo to jest potrzebne, żeby narysować. X minus p do kwadratu dodać y minus q do kwadratu równa się r kwadrat, gdzie p i q to jest promień, p i q to jest środek, a r to jest promień, tak? No to co? No to rysujemy. Najpierw środek. 1 minus 3, no bo x odjąć 1, no tak, i y odjąć minus 3, czyli y dodać 3. No dobrze, 1 minus 3, no to będzie tutaj. No w porządku. Oczywiście już nie pisałem jednostek, zakładam, że one są co kratkę, to już tak mam nadzieję, że to widać. I promień będzie 2, nie 4, bo tam po prawej stronie tego wzoru jest r kwadrat, czyli 2 kwadrat, czyli 4, czyli promień jest 2. No to rysujemy i sprawa załatwiona. Okrąg ma punktów wspólnych z osią x. Oczywiście, że prawda. Chociaż właśnie to być może dla kogoś była taka drobna logiczna pułapka. Bo polecenie brzmi: wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe. Czyli na pytanie, czy prawdą jest, że ten okrąg nie ma punktów? No rzeczywiście, zgadza się. Nie ma punktów wspólnych, to prawda. Tak? Natomiast zdanie już jest, drugie nie jest w formie przeczącej, tylko oznajmującej, także ma z osią o y dwa punkty wspólne. No widzimy, że ma, niepotrzebne są te współrzędne, widzimy, że je ma, zaznaczamy prawdę i to wszystko po zadaniu. Dziękuję za uwagę.